Z drugiej strony to, że jesteśmy w Unii Europejskiej, na długą metę wcale nie, nie może być z punktu widzenia akurat wpływu na finanse publiczne dobrym rozwiązaniem. Obserwując to, co się dzieje, wybaczcie mi Państwo, spróbuję jednak obejść to, ten eurodom publiczny, to zastanawiam się, o co tutaj w tym wszystkim chodzi. Zdecydowanie, już otwartym tekstem. To nie jest na dobrą sprawę program, który był kształtowany przez pryncypia ekonomiczne, lecz polityczna, jak każdy, każdy twór polityczny, ma swoje dalsze konsekwencje. Wracając do ryzyka, żeby powiązać. Dopuszczacie Państwo, i to jest już wtedy ryzyko systemowe, że Unia jako co do, co do zasady wali się. No, wszyscy mówią, nie dopuszczamy. To jest w ogóle...
Katastrofa zbyt wielka, by mogła się wydarzyć.
Tak. Otóż to, patrząc historycznie od średniowiecza, patrząc na wszystkie unie walutowe, żadna nie przetrzymała. W związku z tym trzeba by było, chyba że to było, że to było politycznie już niejako skonsumowane, to wtedy było. Ja bym się zastanawiał już w każdym razie nad tym ryzykiem systemowym i pewne, pewne w takim razie metody scenariuszowe tworzył na wypadek tego, gdyby do tego doszło. To nie będzie kwestia, moim skromnym zdaniem, najbliższych <laughs> lat oczywiście, ale śmiem twierdzić, że to się może rozsypać, choć wcześniej najprawdopodobniej dojdzie do rozsypania strefy euro. To my się nie mamy do czego spieszyć.